Witam, zapraszam na recenzję ostatniego zestawu klocków firmy QMAN. Jest to zestaw dwa tysiące siedem, największy, który posiadam. Z-, posiada on cztery figurki oraz składa się z siedmiuset trzydziestu czterech elementów. Do dyspozycji poza workami otrzymujemy zestaw kolorowych płytek oraz sześciu opakowań klocków. Zobaczymy, jak się go poskłada, w jakim one są stanie, bo widzę, że tu jest dużo elementów drobnych i oczywiście szybek, czy nie są porysowane. I na końcu go ocenimy, porównamy z klockami LEGO. Zobaczymy, czy ten zestaw również warto kupić, czy też nie. Więc zapraszam za chwilę. Do zobaczenia, hej. No cześć, po przerwie. Teraz czas na opis tego zestawu. To zestaw dwa tysiące siedem. Składa się z czterech figurek, małego psiaka. Jest największy, jaki posiadam. Ma samochód. Bardzo fajnie się go składało. Lubię takie konstrukcje, bo nie, nie składa się z trzech, czterech elementów. Yy, wysokość tego zestawu to jest osiemnaście centymetrów w tym miejscu. W tym miejscu jakieś dwadzieścia dwa centymetry. No więc, y, składało się to bardzo fajnie, tak samo jak klocki LEGO. Jestem naprawdę zaskoczony. Y, poza tym z funkcji bawialnych ten zestaw ma wysuwaną scenę, na której któraś bohaterka może pośpiewać. Wysuwa się go na specjalnych prowadnicach, które są zamontowane od dołu, jak widzicie. Bardzo fajnie się go zakłada. Nie lata w środku. No, wyposażenie w środku jest no, takie sobie jak w każdym tego typu zestawie, który nie jest szczegól-, szczegółowo w środku odwzorowany. Chociaż z zewnątrz bardzo fajnie się prezentuje. Fajne kolorki. No i na pewno każda córka będzie się z przyjemnością nim bawiła, szczególnie że jakość klocków jest naprawdę rewelacyjna. Poza tym, o, tutaj jeszcze mamy jeszcze latarnię.
I hydrant. Tak nie odpadło. Poza tym dostajemy dużą garść klocków rezerwowych, zapasowych. Drzwi duże, drzwi małe do piekarnika albo kuchenki w środku, która się znajduje. Dodatkową oponę, które, czego naprawdę w LEGO nigdy jeszcze nie spotkałem. Dodatkowa prowadnica. Wiadomo, ten cienki element na pewno się nie jednej osobie złamał już kiedyś w LEGO. Oprócz tego, jak to w LEGO, dużo drobnicy, ale też większe klocki. Po złożeniu całego zestawu została dość spora garść elementów. Teraz tak, jak obiecałem wcześniej, porównamy sobie, no chociaż ten zestaw to bardziej pod Friendsy, ale porównamy go sobie ze starymi klockami Enlightena, żeby zobaczyć, jak się zmieniła technologia. I stary klocek był taki se, byle jaki, jak to wszystkie obecnie podróbki, jak niektórzy mówią. Na przykładzie na przykład konia. Widać jakieś elementy na dole, które wystają, jakieś niedoróbki. Koniom najczęściej nie spasowywały się siodła. Ciężko się je wkładało, nie wchodziły do końca, co było też koszmarem. No, ale to było w latach dziewięćdziesiątych, więc część osób może tego nie pamiętać, a część osób po prostu na pewno to wspomina <laughs> nieciekawie. Chociaż to były klocki, które kosztowały parę groszy. Same hopki to też była porażka. Próba podrobienia Lego, a rączki wypadały, nogi odpadały. Malowania też były bardzo słabe. Przykładem może być ten rycerz, który ma krzywy nadruk, byle jak zrobiony. Nogi, szpara już się robi. Jak się nią rusza, za chwilę odpadnie. W tym hopku na przykład notorycznie wypadają nogi. Ręka też lata jak chce na boki. No niestety. Między tym, co było, a tym, co jest, jest ogromna przepaść. Naprawdę pełny szacun dla Enlightena, obecnie QMANa, że stworzyli coś naprawdę przyzwoitego na poziomie klocków Lego. I co mogę dodać? No, opłaca się to kupować. Naprawdę, jak ktoś nie chce przepłacać za klocki Lego, nie jest jakoś szczególnie zapatrzony w Lego i nie uznaje tylko tych klocków, to te klocki naprawdę można kupować, warto kupować. Nie ma żadnych braków w opakowaniach, co u niektórych producentów się zdarza z Chin. Wszystkie są super zrobione, świetne wytłoczki. Co mi się podoba, to to, że nie dostajemy, jak mamy kwiatek z łodygami i są tylko trzy łodygi, że dostajemy tylko trzy kwiatki, tylko dostajemy całą wytłoczkę z czterema kwiatkami w całości. Zawsze jakiś zapas zostaje, jak się zgubi. A jakość klocków naprawdę. Jedyny minus klocków Enlighten, ale to chyba większość chińskich, tych lepszych ma, to że szyby, jeżeli są w drzwiach albo są jakieś większe okna w samochodach, no to szybki są porysowane. No niestety, no tak, tak już jest. Nic z tym nie zrobimy. Możemy pisać, prosić, dostaniemy nowe i albo dostaniemy porysowane, albo nie. Albo nie dostaniemy nowych. Ale ja wychodzę z założenia, że to są klocki do zabawy i dziewczynka, która ma powiedzmy cztery, pięć, sześć, siedem, osiem lat i się tym bawi, to nie przykłada do tego takiej wagi. A jak ktoś chce zbierać, to na półce to nie wygląda źle, bo się nie rzuca w oczy. A zestawy są bardzo fajne, w atrakcyjnej cenie. Za zestawy, które naprawdę w Lego kosztują po dwieście złotych, po sto osiemdziesiąt. Tutaj dostajemy zestawy za sześćdziesiąt złotych, za czterdzieści, za osiemdziesiąt. Ja kupiłem cztery zestawy, te, które opisuję. Zapłaciłem dwieście czterdzieści złotych czy dwieście sześćdziesiąt. A w Lego za podobnej wielkości, bo nie ma tam odwzorowania, musiałbym zapłacić dużo, dużo więcej. Przynajmniej dwa razy tyle. Zaoszczędzone pieniądze mogę zainwestować inaczej. W lepszą zabawę dla dzieci. Naklejki też są bardzo fajne. Tak samo jak w Lego. Nie ma tak, że Lego nie ma, nie ma naklejek. Też ma naklejki, to dużo. Tutaj naklejki też są. Oczywiście. Nawet jest podpisana jedna jako Enli dwa tysiące siedem. Naklejki też są podpisane jako Enlingten dwa tysiące siedem numer. Są to klocki z tego co widzę z dwa tysiące szesnastego roku. Następne poprzednie zestawy, które były, były późniejsze. dwa tysiące siedemnasty chyba i dwa tysiące osiemnasty rok. Obecnie też produkują bardzo fajne. Są też fajne zestawy dla osób, które lubią fantasy. Jest ich trochę mniej, bo są trochę na wykruszeniu, ale też warto się rozejrzeć na AliExpressie, poszukać. Się postaram w najbliższym czasie ściągnąć do Polski, też opisać.
i porównać do zestawów legowych. Dlatego dla mnie ocena dla, po czterech recenzjach dla Enlightena to jest tak samo jak dla Lego cztery i pół na pięć. Ze względu na te porysowane szybki. Lego u mnie dostało również cztery i pół, a nie pięć, bo przy Barakudzie, którą składałem, okazało się, że odcienie klocków czarnych są różne, przeróżne. Ja mam problem z odcieniami i to zauważyłem, a inni widzieli to bardziej i stwierdzili, że faktycznie no, przy tak dobrych klockach i drogich, no to już jest trochę porażka. Trochę się rozczarowałem tym, ale zestaw mi się bardzo podobał, więc go mam. Dlatego tylko cztery i pół na pięć. Chyba żaden zestaw na razie nie ma u mnie pięć na pięć, bo poza tymi starymi, ale to już tylko i wyłącznie sentyment. Więc Lego i Enlighten na tym samym poziomie. Na korzyść Enlightena przemawia to, jeżeli chodzi o zabawę, że są tańsze, równie kolorowe, bardzo fajnie się to składa. Więc dla mnie na chwilę obecną zwycięzcą, jeżeli chodzi o walka między Friendsami a ten, jest remis, bo Friendsy to Friendsy. Te, te zestawy, które teraz prezentuję, nazywają się Cherry. Całkowicie co innego, nikt nie próbuje nic podrabiać, więc jest remis. Ale wliczając koszty, to przewaga jest jednak Enlightenów. Dzięki za uwagę, do zobaczenia następnym razem. Pa!